Witam szanowną parę. Jak się dzisiaj bawicie?
No strasznie, wódka w ogóle ciepła jest, no co to ma być, no.
Jak to?
Żarcie zimne, wódka ciepła, no ja nie wiem, no.
Jak to? Jak ja jadłem, było ciepłe.
No to ja dostałem zimne, no ty jadłeś ciepłe. No właśnie.
Bo po tobie było.
To co ty zjadłeś, zwalili do jednego talerza, dali mi, no.
Boogie when the lights go out. When the lights go out. You know we got was cold women. Cold women and warm beer. Cold women. Cold women and warm beer.
Boli mnie noga w biodrze, nie mogę tańczyć dobrze.
Cold women and warm beer. Cold women. I need more, more, more. Oh, baby, I need
To dlaczego przyszliście razem?
Sam nie wiem, no.
Ja też nie wiem.
Wzięła mnie siłą, no.
Rzucę go po studniówce. <laughs>
Oby nie. <laughs>
wasted here. Get my soul for free. Raising hell now. Raising hell now. I see my boogie when the lights go out. When the lights go out. I see my boogie when the lights go out. You know we got was cold women. Cold women and warm beer.
Czyli mówicie, że nie podoba wam się.
W ogóle. No, badziewnie, no.
Dziękuję.
Cold women. Cold women and warm beer. Cold women. I need more, more, more. Oh, baby, I need.